Szczęść Boże i dzień dobry. Witam serdecznie w poniedziałek dwudziestego czwartego czerwca. Moi kochani, w kościele na całym świecie dzisiaj świętujemy wspaniałą uroczystość narodzenia Jana Chrzciciela, o którym Jezus powiedział, że to największy z narodzonych z niewiasty. Wyjątkowy człowiek, który przychodzi jako prorok przygotować bezpośrednio ludzi na przyjście Jezusa, na przyjście Mesjasza. Wielka misja przed tym człowiekiem. Jan Chrzciciel to był kuzyn Jezusa, który o swoim właśnie bracie Jezusie mówił z wielką pokorą, że nie jest godzien nawet mu rozwiązać rzemyka u sandała, ponieważ znał, wiedział jego godność boską, że jest Mesjaszem. Moi kochani, i dzisiaj świętujemy fakt cudownego narodzenia Jana Chrzciciela. Jest to opisane w pierwszym rozdziale Ewangelii Świętego Łukasza. Ale ostatni werset tego pierwszego rozdziału, osiemdziesiąty, brzmi następująco, że Jan wychowywał się na pustyni aż do czasu objawienia się przed Izraelem. Więc zobacz, taka ciekawa uwaga, że wyjątkowy prorok, wyjątkowy człowiek wychowywał się samotnie na pustyni, wśród pewnej dziczy, bez przytuleń, bez takiej ludzkiej miłości, bez dobrego, można powiedzieć, środowiska wzrostu. Mógł być bardzo poraniony, z, wiel- z wieloma brakami. Tak mówi Pismo Święte, że Jan wychowywał się właśnie na odludzi. Później to tłumaczy jego cały charakter, że ubrany był w skórę wielbłądzią, że był taki dziki z natury, jadł miód, szarańcze, tak się żywił właśnie ascetycznie. Ale takie było właśnie życie Jana, wybranego człowieka, największego z proroków, kuzyna Pana Jezusa. Tak, miał ciężkie dzieciństwo i ciężką młodość. I moi kochani, mówię to dlatego, ponieważ sami często narzekamy na, na brak ojca w dzieciństwie, na różne trudne sytuacje, które, których doświadczyliśmy właśnie w wieku młodzieńczym. Ale Jan jest tutaj takim świadkiem, że można przejść przez oschły czas w dzieciństwie i w młodości, bez bliskich, bez doświadczenia wielkiej miłości od swojej rodziny, a mimo wszystko być potężnym narzędziem Boga. I moi kochani, chciałbym opowiedzieć taką historię, ponieważ ja pięć lat temu miałem taką szansę, łaskę od Boga, że mieszkałem przez pół roku w Izraelu, dokładnie w tej miejscowości, w której urodził się Jan Chrzciciel. I, i znałem, można powiedzieć, bardzo dobrze to miejsce, w którym on się później wychował. Tę jaskinię, w której według tradycji, w tej jaskini, w której żył. I chciałbym powiedzieć pewną historię, żeby pokazać właśnie ten trud związany z dzieciństwem i młodością Jana Chrzciciela. No, pamiętamy, że on został poczęty z mamy, która już była w podeszłym wieku. Więc kiedy go urodziła, to już była no, taką staruszką. I nic dziwnego, że po kilku latach, jak Jan miał około sześciu lat, zmarła. I mówi tradycja tam lokalna z Ain Karem, że sam też pochował swoją matkę. I więc jako chłopiec doświadczył takiej wielkiej straty i wszedł w taką totalną samotność. A co z tatą było, z Zachariaszem? I tutaj lokalna tradycja z Ain Karem też opowiada niesamowitą historię, którą chciałbym wam przytoczyć. Pamiętamy, że kiedy począł się Jan Chrzciciel, to za chwilę też począł się Jezus, sześć miesięcy później. Tak więc, kiedy Jan Chrzciciel się urodził, to za pół roku urodził się Jezus. I pamiętamy wydarzenia związane z narodzeniem Pana Jezusa. To było w Betlejem, czyli osiem kilometrów od Ain Karem, gdzie urodził się Jan Chrzciciel. I król Herod, kiedy dowiedział się, że Mesjasz przyszedł na świat, nakazał zabić wszystkich chłopców do drugiego roku życia w, w Betlejem i w okolicy. I ten rozkaz Heroda znamy z historii pod terminem rzeź niewiniątek. I faktycznie to się dokonało. Około dwudziestu chłopców do drugiego roku życia traci życie.
Jezus zostaje cudownie wyratowany i Józef i Maryja zabierają go do Egiptu, ale żołnierze wchodzą do Betlejem i do okolic i zabijają właśnie te noworodki. I moi drodzy, co się dzieje? Jana Chrzciciela też obejmował właśnie ten morderczy rozkaz Heroda, aby go zabić. I żołnierze przychodzą do Ain Karem, wiedzą, że kapłan Zachariasz ma właśnie syna, ponieważ to było głośne w okolicy, i szukają go, żeby go uśmiercić. Aktualnie wtedy kapłan Zachariasz był w świątyni, sprawował swoją posługę w domu pańskim. A Elżbieta, która się dowiedziała, że żołnierze szukają jej synka, zabrała go i uciekła z domu. Więc kiedy żołnierze wchodzą do Ain Karem, do domu Zachariasza, nie zastają tam nikogo. Następnym krokiem, gdzie się skierowali, to była świątynia, aby ojca małego Janka przesłuchać, gdzie jest jego syn. I faktycznie ta tradycja z pierwszego wieku mówi, że udają się ci żołnierze, mordercy Heroda do Zachariasza, do Jerozolimy, pytają się o jego syna. On im nie udziela informacji, gdzie Elżbieta go zabrała, chociaż wiedział, do której groty się z nim udała. I tam, moi kochani, traci swoje życie. Żołnierze zabijają Zachariasza w Jerozolimie, ponieważ nie chce zdradzić miejsca, gdzie przebywa synek Jan. I Zachariasz staje się męczennikiem. Zachariasz oddaje życie za swojego syna. Tak więc zobaczcie, mały Janek nieświadomie traci ojca, który staje w jego obronie, kiedy ten jeszcze jest, no nie wiem, rok, może ma półtora roku, a później naturalnie umiera mu mama, kiedy ma te pięć sześć lat, umiera ze starości. I teraz rozumiemy ten kontekst. Rozumiejąc ten kontekst, możemy zrozumieć ten osiemdziesiąty werset z pierwszego rozdziału Łukasza, że Jan wychowywał się na pustyni, w grocie i dlatego ma ten rys takiej dzikości. Nie ma już taty, nie ma mamy i nie ma rodzeństwa. Tak więc, moi kochani, Bóg ma wspaniały plan dla Jana. Jest wielkim prorokiem, słuchają go setki, tysiące ludzi i przygotowuje bezpośrednio drogę dla Mesjasza.
Z takim wielkim krzyżem z dzieciństwa, z takimi brakami yy, powstaje wspaniały, bardzo wartościowy, namaszczony człowiek. Moi kochani, nie narzekajmy na swoje dzieciństwo, patrząc na Jana Chrzciciela. Nie narzekajmy na brak ojca, na brak mm, ciepła rodzinnego. Moi drodzy, niech Pan Bóg nam y, wynagrodzi wszelkie niedoskonałości naszych ziemskich rodzin. Niech On nas teraz uzdrowi ze wszelkich zranień. I w tym dniu Jana Chrzciciela chcielibyśmy poprosić dobrego Boga za wszystkie osoby, które są sierotami, za wszystkich, którzy musieli się wychowywać bez rodziców, o to, aby sam Bóg uzupełnił te braki ciepła i przytulenia, które y, niestety mamy i mają te osoby. Ja akurat mam inną <laughs> sytuację, ale pomódlmy się właśnie za takie osoby, które straciły mamę, tatę, kiedy były malutkimi dziećmi, aby Pan ich ukochał swoją miłością i wlał to, czego potrzebują może aż do dzisiaj. Ale moi kochani, Bóg naprawdę wszystko może wyprostować i w tę uroczystość Jana Chrzciciela ja błogosławię serca właśnie tym wszystkim, którzy myślą o sobie, że mają jakieś braki z dzieciństwa i z młodości w kontekście wychowania i odebrania y, czegokolwiek od swoich rodziców. Niech Pan nam da to, czego naprawdę potrzebujemy. Wspaniałego poniedziałku Wam życzę i wpatrywania się w Jana Chrzciciela, y, który mimo swoich y, trudów y, i braków z dzieciństwa, z młodości, jest do dzisiaj, moi kochani, wzorem dla nas. Wspominamy go i jest tym, kogo wybrał Bóg do swoich celów zbawczych. Błogosławionego poniedziałku Wam życzę i do jutra. Dzięki.